Spójrzmy na podpunkt c, na początek dziedzina, czyli x odjąć 1 większe od 0, czyli x musi być większe od jedynki, zatem dziedzina to przedział od 1 do nieskończoności. Następnie rysujemy wykres takiej funkcji, czyli na początek narysujemy y równa się logarytm przy podstawie 3 z x. No i tutaj oczywiście x musi być większy od 0, czyli wykorzystamy sobie tabelkę, już możemy ją nawet narysować. No i jako x wybierzemy liczby większe od 0, czyli ponieważ tu mamy trójkę w podstawie logarytmu, to wybiorę sobie 3, 1 trzecią oraz 1, no i za chwilkę wyznaczę y. No i co zrobię następnie? Ponieważ tutaj będzie przesunięcie o wektor o współrzędnych, uwaga, 1, 0. To oznacza, że przesuwamy, ponieważ pierwsza współrzędna jest dodatnia w kierunku liczb dodatnich, nasz wykres, czyli o jedną jednostkę w prawo. Czyli wyznaczmy tutaj y. Najpierw w miejsce x podstawmy 1 trzecią, czyli mamy logarytm przy podstawie 3 z 1 trzeciej. 1 trzecią możemy zapisać, że to będzie 3 do minus pierwszej. No i ponieważ tu mamy trójkę, to również to otrzymamy minus 1. Podstawiamy 0 w miejsce x, jedynkę oczywiście w miejsce x, czyli będziemy mieli, że 1 to będzie 3 do potęgi zerowej. No i tutaj otrzymamy 0. No i podstawmy trójkę w miejsce x. Trójka to 3 do pierwszej, tu mamy trójkę, to również, czyli otrzymamy 1. Zaznaczamy sobie te punkty, czyli mamy 1 trzecią minus 1, 1, 0, no i 3, 1. Łączymy i to będzie wykres funkcji y. Jeżeli chcemy wykres funkcji f, no to przesuwamy wykres funkcji o jedną jednostkę w prawo, czyli z tego punktu tutaj, z tego punktu w to miejsce, no i z tego punktu przesuniemy gdzieś tutaj. No i teraz jeżeli połączymy, to będzie wykres funkcji f. No ale może zaznaczmy sobie jeszcze asymptotę pionową, czyli będzie miała równanie x równa się 1. To ułatwi nam rysowanie wykresu, no bo asymptota to będzie taka prosta, do której wykres funkcji zmierza, ale nigdy jej nie osiągnie. Czyli teraz wiemy, jak plus minus ten wykres mamy narysować. No i przejdźmy do podpunktu D. Na początek w podpunkcie D wyznaczmy dziedzinę, czyli x plus 2 musi być większe od 0, czyli x musi być większe od minus dwójki, zatem dziedzina to x należący do przedziału od minus 2 do nieskończoności. No dobra, następnie rysujemy wykres funkcji, czyli na początek narysujemy logarytm przy podstawie 3 z x, a następnie wykres tej funkcji przesuniemy o wektor minus 2, 0.
Czyli przesuwamy w kierunku liczb ujemnych, czyli w tę stronę, tak? Czyli w lewo. No dobra, wykorzystamy sobie tutaj informację z podpunktu C, bo wykres tej funkcji już rysowaliśmy. Oczywiście tutaj, jeżeli chcecie, możecie sobie także dla pamięci zapisać, że x musi być większe od zera. No i wykres tej funkcji przesuwamy o dwie jednostki w lewo. Raz, dwa. No i ten punkt raz, dwa również. Tu mamy raz, dwa. No i gdy połączymy te punkty, będziemy mieli wykres funkcji f. No ale żeby to sprawniej przebiegło, to na początek sobie jeszcze narysujmy naszą asymptotę, czyli wzór na asymptotę, równanie asymptoty, to x równa się minus 2, czyli tu mamy minus dwójkę na x-ach, czyli do tej prostej wykres naszej funkcji będzie zdążał, ale nigdy go nie osiągnie, czyli wykres funkcji f wygląda w ten sposób. Spójrzmy na podpunkt E, zacznijmy od wyznaczenia dziedziny, czyli x plus 2 musi być większe od 0, czyli x musi być większe od minus dwójki, czyli dziedzina to będzie przedział od minus 2 do nieskończoności. Następnie rysujemy wykres funkcji f. Zrobimy to w dwóch etapach. Najpierw narysujemy wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie 1 druga z x, gdzie x musi być większe od 0, a następnie wykres tej funkcji przesuniemy o wektor minus 2, 0, czyli o dwie jednostki w lewo. No to po kolei. Tabelka. Pamiętamy o tym, że x muszą być większe od zera, czyli ponieważ w podstawie logarytmu mamy 1 drugą, to wybiorę sobie 1 drugą, dwójkę oraz zawsze 1. No i podstawiamy, czyli w miejsce x najpierw 1 drugą, czyli tu będzie 1 druga do pierwszej, ponieważ tu mamy 1 drugą, tu również, no to otrzymamy 1. Teraz pod x podstawiamy jedynkę, a 1 to będzie 1 druga do potęgi zerowej. Tu mamy 1 drugą, tu również, czyli pojawi się 0. No i dwójkę, czyli logarytm przy podstawie 1 druga z 2, a dwójka to będzie 1 druga do potęgi minus pierwszej, bo z tego również otrzymamy dwójkę. Czyli tu mamy 1 drugą, tu również, czyli pojawi się minus 1. No i zaznaczamy punkt 1 druga 1, 1, 0 oraz 2 minus 1. No i te punkty łączymy i mamy wykres funkcji y. Następnie możemy sobie zaznaczyć asymptotę pionową, bo to nam ułatwi narysowanie wykresu. Skoro pierwsza współrzędna wynosi minus 2, no to równanie asymptoty to x równa się minus 2, czyli tutaj mamy minus dwójkę na x-ach.
No i przenosimy punkty o dwie jednostki w lewo, czyli raz no gdzieś tutaj, ten punkt raz, dwa, no i jeszcze może jeden punkt, raz, dwa, też przesuńmy, łączymy i to będzie wykres funkcji f. Spójrzmy na podpunkt f, na początek dziedzinę obliczmy, czyli x odjąć 3 jest większe od 0, czyli x jest większe od trójki, zatem nasza dziedzina to przedział od 3 do nieskończoności. W kolejnym kroku rysujemy wykres funkcji f, czyli zaczniemy od narysowania wykresu funkcji logarytm przy podstawie 1 trzecia z x, a następnie wykres tej funkcji przesuniemy o wektor 3, 0. No to jak mamy wektor, gdzie pierwsza współrzędna wynosi 3, to od razu możemy zapisać równanie asymptoty pionowej. To będzie x równa się 3. No dobra, czyli na początek rysujemy wykres tej funkcji, czyli lecimy z tabelką. Jako x możemy wybierać liczby większe od zera tylko. No, ponieważ mamy 1 trzecią w podstawie, to ja wybieram sobie 1 trzecią i 3 oraz jedynkę, no i obliczamy y, czyli najpierw pod x 1 trzecią, czyli to będzie 1 trzecia do pierwszej, bo to będzie 1 trzecia, skoro tu mamy 1 trzecią, tu również, no to zapiszemy jedynkę, podstawiamy 1, a 1 to będzie 1 trzecia do potęgi zerowej. Tu mamy 1 trzecią, tu również, czyli pojawi się 0, no i jeszcze trójka, a 3 to będzie 1 trzecia do potęgi minus pierwszej, czyli tu mamy 1 trzecią, tu również, czyli otrzymamy minus 1. Zaznaczamy punkty, czyli 3 minus 1, 1, 0, 1 trzecia, 1 tutaj, łączymy i to jest wykres funkcji y, czyli o takim wzorze. Zaznaczamy asymptotę pionową, czyli x równa się 3, tu mamy trójkę na x-ach, no i w ten sposób ta asymptota wygląda. No i jako że pierwsza współrzędna wektora jest dodatnia, to przesuwamy wykres o 3 jednostki w prawo. Czyli mamy tak z tego punktu raz, dwa, trzy tutaj, z tego punktu raz, dwa, no gdzieś tutaj, no i jeszcze ten punkt raz, dwa, trzy w tym miejscu. Łączymy i tak wygląda wykres funkcji f. No tutaj pamiętajcie o tym, że gdy zaznaczacie sobie asymptotę pionową, to wykres do niej zdąża, ale nigdy jej nie osiąga.